Jestem Łukasz Skryplonek i serdecznie zapraszam na The Dog Walk Show. Marcin Różalski.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jan Błachowicz. Rafał Poniedzielski, słynny Pono.
Witam.
Jeden z prekursorów kultury hip-hop w Polsce. Adam Van Bendler, jeden z najlepszych polskich stand-uperów.
Hej, cześć, witam, pozdrawiam.
Piotr Zychowicz, prowadzący kanał Historia Realna, który bije rekordy popularności na polskim YouTube. Michał Pol, słynny dziennikarz sportowy, promotor sportu oraz...
Witam serdecznie.
Gorąco polecam odcinek z udziałem Hirka Wrony.
Zapraszam do hejtowania, jakby coś.
Igor Tracz oraz jego pies Bajrak od Bajraktara. Tym razem online rozmawiamy z Adamem Brzozowskim z Fundacji Amstafy Niczyje. Zapraszamy do wspólnego spaceru, podczas którego poznacie psy, ale nie tylko.
No to mam swoje psy.
No, było ciekawe, jakbyśmy szli w takim cringe'u, że kamera odpalona, aha, udusiłeś, tak? A gdzie zostawiłeś zwłoki?
Siedziałem. <laughs> Artykuły dla zwierząt.
To jest taki sklep mojej cioci i ona tutaj, wiesz, zobacz.
Aha, wpada sobie zawsze po coś, tak?
Patrz. <laughs> Dla zakupy przyszła.
Jaka radość, no.
Strasznie szybko idziemy, stwierdziłem.
Tak?
Tak.
Słuchaj, no jak nie masz kondycji, no to powiedz, kurde.
Nie, po prostu przyszedłem na relaks do lasu, a nie <laughs> biegać, tak? Ja jeszcze trening przed sobą dzisiaj mam.
Skandalem jest wiązanie psów na łańcuchach. To jest coś niebywałego. Po co ci ludzie biorą Tak, psa i czy trzymanie w klatkach psów?
W ogóle psa?
Co jakiś czas w ogóle znienacka przyjeżdżały do nas suki, panie, bo tam gdzieś w tym związku kynologicznym nasz adres był. Ci ludzie się w ogóle nie zapowiadali, dzwonili do drzwi, mama otwierała i zanim zdążyła się przywitać, to już, że tak powiem, Rozpoczęła się akcja.
Jest Nelson!
Pot, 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 pot. Daj hop.
Hasło brzmiałoby: wstałeś i jakoś tak mniej drzew w okolicy? Ikea.
Idę właśnie sobie tutaj lasem i wyję jak bubr, nie? Bo Ta bezsilność, ale powiem ci, ta bezsilność taka, wiesz, takie k***a, zobojętnienie, wiesz, taka, nie możesz nic zrobić, wiesz, i to jest przykre, nie?
Z bezsilności? Tak.
W ciągu 3 godzin rozdzwoniły się do mnie telefony od polityków PO i PiSu. Każdy chciał pomóc, bo biedne psy nie mogą cierpieć. A finalnie zadzwonił prywatnie Kaczyński.
Ja rozumiem, że teraz szukasz dużo argumentów, żeby jednak zrobić coś z tymi kotami. Wiem, że chcesz zaistnieć, ale no...
Prawdę mówiąc, robię to dla Toniego, czyli kota. Ja wiesz, ja istnieję, natomiast zależy mi, wiesz, dobry, dobry chłopak, dobry kot, chociaż czasami siknie nie tam, gdzie trzeba, ale właśnie przydałoby mu się trochę
Trochę fejmu, tak? No dobrze, spróbujmy zatem, spróbujmy. Bardzo prosimy o wasze komentarze i sugestie, z kim jeszcze moglibyśmy się spotkać w kanale.
Bardzo prosimy o wyrażanie swoich opinii, najlepiej w postaci kciuków w górę. Wasze subskrypcje pomagają nam rozwijać kanał The Dog Walk Show, także nie zapominajcie o kliknięciu subskrybuj i dzwoneczka.